Witam Was serdecznie przy okazji mojego wędkowania. Dzisiaj chciałbym Wam trochę powiedzieć o naszych najwyższych modelach batów, a mianowicie Nano Core Pole T X cztery. Na pierwszy rzut oka te baty wizualnie i kolorystycznie wyglądają tak samo, jednak każdy z nich różni się. Warto zwrócić uwagę na ich opis. Pierwszy z nich to T X cztery Nano Core Pole, czyli to jest ta delikatniejsza wersja. Jak się z bliska przyjrzymy, wędka ma mniejszą średnicę, czyli jest cieńsza w stosunku do T X cztery Pole Power. Z takich czysto technicznych informacji, no wędka ma dokładnie siedem osiemdziesiąt dziewięć, także na każdej z, z wędek mamy opis. Waga trzysta gram, także uważam, że to jest jedna z lepiej wyważonych wędek, jeżeli chodzi o, o tutaj baty. E, oczywiście gorąco polecam. Wędka ma też spory zapas. Warto też dodać, że szczytówka wędki tutaj mamy pustą szczytóweczkę, dość cienką. Także średnica tej wędeczki jest naprawdę przyjemna do trzymania w ręku. Dolnik jest pokryty taką antypoślizgową warstwą, co, co fajnie ułatwia, nie przykleja się żadna zanęta, jakieś tutaj brudy. Łatwo zmywamy po każdym wędkowaniu. Także myślę, że, że, że wędki godne polecenia. E, występują one tutaj pięć, sześć, siedem i osiem metrów. E, słuchajcie, drugą tą wędką, którą tutaj chciałbym Wam przedstawić, która, tak jak wspomniałem, wygląda praktycznie wizualnie identycznie, ale trzeba zwrócić uwagę na opis, czyli Nano Core Pole Power. Power Pole, dokładnie tak to jest napisane, T X cztery. Tutaj mamy zdecydowanie większą średnicę na dole, co wiąże się też z wagą. E, mamy siedem sześćdziesiąt dokładnej długości i wagę trzysta siedemdziesiąt jeden gram. To też jest opisane. E, jednak tutaj ta wędka niesamowity zapas mocy. E, tu już Wam pokażę, szczytówka też jest pusta, ale tutaj te elementy, jak widać, mają już dodatkową powłokę, są mocniejsze, trochę grubsze ścianki, e, przez co tutaj Możemy to wykorzystać do łowienia fajnych ryb. Możemy też zastosować tutaj w każdym z tych batów gumę, czyli, czyli obciąć kawałek szczytówki, tulejka. E, więc myślę, że, że jest fajna alternatywa dla osób, które nie chcą łowić tyczką. E, bat jest jak najbardziej fajnym zastosowaniem do szybkościowego łowienia gdzieś tam na jakichś e, zawodach, czy ewentualnie prywatnym łowieniu. Więc ja Wam serdecznie polecam, używam te wędki. Myślę, że, że tutaj warto zainwestować parę złotych, bo wędki są naprawdę bardzo dobrze wyważone, e, fajnie zrobione, tak jak już tutaj wspominałem. E, no i zobaczcie, wlećcie do sklepu, obejrzyjcie je, złapcie w rękę, bo naprawdę warto. Pozdrowienia z nadwody, trzymajcie się.